Będziemy startować. Będziemy startować. Czwartkowy skok kwantowy. 24 kwiecień. 24 kwiecień, słuchajcie, za chwilę już mamy maj. Za chwilę mamy maj, ja jestem podjarana. A dlaczego jestem podjarana? Bo dużo fantastycznych rzeczy się dzieje. Między innymi jutro mam możliwość inspirować kolejnych przedsiębiorców, bądź też osoby, które właśnie przygotowują się, myślą nad tym, żeby rozpocząć biznes. I w Czeladzi spotykamy się na takim fantastycznym wydarzeniu, które będzie odbywało się dzięki dla czeladzkich przedsiębiorców, nie tylko, i przedsiębiorców chcących działać na terenie Czeladzi. Zorganizowane wydarzenie przez Klub Radnych Samorząd dla mieszkańców Czeladzi, więc słuchajcie, bardzo się cieszę, ponieważ ja będę prowadzić swoją taką prelekcję, jak zacząć planować na papierze, ogarnij swój grafik, czyli praktyczne wskazówki dla Twojego biznesu. I słuchajcie, to będzie naprawdę sztos, bo w moim stylu poprowadzę to z moją energią i oczywiście chcę dać od razu takie tipy, sprawić, że uczestnicy wyjdą z konkretem, wyjdą z konkretem. Więc jeśli jeszcze nie zgłosiłeś swojego udziału, to odzywaj się do mnie, pisz, nie wiem, tu w komentarzu czy na priv, bo jutro, 25 kwietnia, będzie właśnie takie wydarzenie. Będzie wydarzenie, które odbywa się w Czeladzi od godziny 17 do 19. Ja tam będę chciała też to poprowadzić warsztatowo, więc będziesz mogła po prostu praktyczne narzędzia wdrożyć dla samego siebie i odpowiedzieć sobie na różne pytania, zainspirować się, także bardzo, bardzo się cieszę na jutrzejszy dzień. Mam już tutaj informację, że jest ciekawe zainteresowanie, jest duże zainteresowanie, że kolejni przedsiębiorcy się zgłaszają, także widzimy się jutro. Ok, a ja już teraz przechodzę do tematu konkretnego, czwartkowy skok kwantowy. Słuchajcie, już dziewiąte, jeśli dobrze pamiętam, spotkanie. Dziewiąte spotkanie i dzisiejszy temat: postaw na sprawność i szybkość podejmowania decyzji. No po prostu mega, mega rozdział, który do mnie gada, bo tu znowu nieraz współpracując z przedsiębiorcami, nieraz prowadząc różnego rodzaju procesy, czy to na mastermindach, czy to, sorki, tu tylko przyciszę, czy to właśnie na mentoringach, czy podczas różnego rodzaju warsztatów, nawet w biznesowym skoku, nie w biznesowym skoku kwantowym, tylko w biznesowym kompasie, którego kolejna edycja już w listopadzie. Tam często spotykam się z takimi tematami, z takimi właśnie wyzwaniami, gdzie dużo dylematów hamuje, blokuje, pytania, analizy powodują to, że przedsiębiorcy po prostu odwlekają pewne decyzje. I bardzo się cieszę, że dziś właśnie jest tytuł kolejnego rozdziału z książki Skok Kwantowy, której jestem współautorką i w sklepie u mnie na priorytetynatapety.pl w zakładce sklep znajdziesz tą książkę, a kupując ją u mnie masz zapewnione, że napiszę Ci specjalną dedykację dla Ciebie, dołączę być może jakiś inspirujący cytat, daj tylko znaka, że właśnie chcesz otrzymać taką książkę i będziemy po prostu działać z tym tematem. I książka napisana przez ponad 40 przedsiębiorców, jest ona dedykowana tym osobom, które lubią się inspirować, które mają na to gotowość, które mają w sobie pokorę, które wiedzą, że mogą sobie zaoszczędzić czas w eksperymentowaniu, doświadczaniu, rozwijaniu biznesu. Tu jest po prostu tutaj jest 40 przepisów na rozwijanie biznesu i siebie. Więc kochani, postaw na sprawność i szybkość podejmowania decyzji. Autorką tego rozdziału jest Beata Szymańska i oczywiście tradycyjnie już daję informację, kim jest Beata Szymańska. A słuchajcie, w ogóle powiem Wam tak, czytając ten rozdział czułam zapach kawy, w ogóle od razu <laughs> rano miałam jeszcze większą ochotę na napicie się kawy. Także muszę powiedzieć, że Beata naprawdę sztos, fantastycznie napisany rozdział, taki aromatyczny, taki smakowy, na dodatek temat po prostu strzał w dziesiątkę, więc polecam Wam, bo ja nie będę czytać tego rozdziału, ja tutaj tylko przytoczę kilka cytatów, które naprawdę mocno, mocno dają do wiwatu, mocno dają do myślenia, natomiast warto moim zdaniem mieć książkę, czytać sobie nawet raz w tygodniu, nie wiem, codziennie po jednej kartce. I słuchajcie, tutaj jest, po jednej stronie nawet, tutaj jest ile? 262 strony, 262 strony, więc 262 dni masz przeczytaną książkę po jednej stronie, nawet niespełna rok i wdrażasz, i wdrażasz. A według mnie rozdział dasz radę spokojnie dziennie nawet przeczytać, choć to nie jest maraton, warto sobie przeczytać. Ja robię tak, że tygodniowo jeden rozdział tutaj czytam dla Was, dla Ciebie i automatycznie też sama dla siebie wyciągam różne wnioski i sama sobie wdrażam w danym tygodniu to, co właśnie najbardziej do mnie mówi i co chcę wdrożyć do swojego działania. <clears throat> I Tobie polecam to samo. Więc teraz, kim jest autorka tego rozdziału? Beata Szymańska. Pasjonatka języka angielskiego i psychologii. Od 20 lat związana z edukacją, a od 11 lat prowadzi własną szkołę języka angielskiego i matematyki You and I, Beata Szymańska, gdzie skutecznie pomaga łamać bariery językowe i wspiera zarówno dorosłych, jak i młodzież w zdobywaniu wiedzy oraz umiejętności. Szkoli kadry zarządzające firm, a także przygotowuje klientów do wystąpień publicznych czy konkursów. Jej holistyczne podejście do nauczania opiera się na indywidualnej pracy z klientem oraz własnych metodach dydaktycznych. Słuchajcie, Super, po prostu mega. Dalszy ciąg opisu. Fascynuje się wykorzystaniem afirmacji w nauce języka angielskiego, storytellingiem i neurodydaktyką. Swoją wiedzą dzieli się na www.twojelekcjeprywatne.pl oraz tworzy materiały na YouTube Angielski z egzaminatorem. Prywatnie miłośniczka wypraw nad polskie morze z mopsami, uwaga, uwaga, sernikiem i karmelem, tu się uśmiałam, oraz pasjonatka kawy. I tak mi ten sernik i karmel pasuje do tej kawy. <laughs> Jak sobie wyobraziłam Beatę siedzącą w kawiarni z sernikiem i karmelem i ktoś pyta się, gdzie jesteś? Jestem na kawie z sernikiem i karmelem, tak? Relaks przy filiżance aromatycznego napoju to sposób na budowanie atmosfery zaufania na zajęciach językowych. Jest tu przepięknie opowiedziana historia takiej przemiany procesu, podejmowania decyzji, więc jeśli jesteś na przykład osobą, która waha się między etatem a biznesem, albo masz właśnie jakąś decyzję do podjęcia, gdzieś tutaj jakieś dylematy, obawy, blokady, to uważam, że ten rozdział Postaw na sprawność i szybkość podejmowania decyzji jest bardzo fajny, bo Beata też tutaj opowiada o tym, jak podejmowała decyzję zrezygnowania z etatu i rozwijania swojego biznesu. I uwaga, uwaga, zaczynam cytować. <clears throat> Tak samo zaczęłam działać w przypadku zawodowych decyzji. Jeśli następowały w krótkim czasie, moja świadomość notowała przypływ adrenaliny. Czułam i nadal czuję niespożytą siłę do dalszego działania oraz byłam najzwyczajniej szczęśliwa. Jeśli jednak zaczynałam od oglądania się na boki, analizując wszelkie możliwe za i przeciw, to nawet najlepsza decyzja była pozbawiona endorfin, czyli hormonów szczęścia, a jej skuteczność zdecydowanie malała. I słuchajcie, posłuchaj, ile razy tak masz, że mówisz, to ja się zastanowię, to ja przemyślę. Doświadczam tego we współpracy z przedsiębiorcami, doświadczam tego, kiedy dostają niektórzy przedsiębiorcy taką możliwość skorzystania z różnych możliwości, które właśnie daję. I ja często powtarzam, nie współpracuję z każdym. Nie każdy ma <laughs> możliwość podejmowania współpracy ze mną. I nie mówię tego z ego i wiecie, z zadzierania nosa. Natomiast przede wszystkim moje działania mają przynosić efekty i konkretne realizację konkretnych marzeń, decyzji i tak dalej. I to, co obserwuję, jeżeli czasem przychodzi okazja do danego przedsiębiorcy, to bardzo często widać podejście właśnie do tego, jak podejmują różne osoby decyzje. I ja rozumiem, że mamy różne umysły, różne typy osobowości, okej, natomiast można nauczyć się pewnych zwyczajów, pewnych nawyków, pewnych umiejętności i nawet jeśli dziś masz wyzwanie z podejmowaniem decyzji, dużo analizujesz, dużo rozpatrujesz, może to odrzucać od ciebie wiele szans i wiele możliwości.
Możesz po prostu tracić. Przez te analizy, przez to główkowanie, zamiast przechodzić do działania, to możesz po prostu się blokować. I tutaj świetnie Beata wspomina o tym właśnie, jakie są endorfiny, jaka jest energia. Być może miałeś okazję usłyszeć o zasadzie 5 sekund. Zasada 5 sekund mówi o tym, że po 5 sekundach od podjęcia danej decyzji zaczynają pojawiać się obiekcje, obawy, przekonania stare, umysł kombinuje, co zrobić, a żebym jednak nie robiła po staremu. I widzę to, jak niektóre osoby mówią, marzę o tym, chcę tego, pragnę tego, o jakbym chciała, chciał żyć tak i tak. A kiedy przychodzi podjęcie decyzji, żeby coś zrobić w tym kierunku, coś, co nie do końca może być wygodne, być może zainwestowanie pieniędzy w jakieś szkolenie, a może rozpoczęcie jakiegoś nowego nawyku, nowego działania, to nagle jest, no nie wiem, ja się muszę zastanowić, ja jeszcze przemyślę i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Czasem mam ochotę powiedzieć to, chcesz czy nie chcesz działać. Natomiast okej, każda odpowiedź jest okej. Zastanów się jednak, czy te twoje analizy i rozpatrywanie nie powodują tego, że wiele możliwości, wiele szans, wiele okazji po prostu przechodzi ci koło nosa. Bo ty dalej się zastanawiasz, a tak naprawdę już w tym czasie, kiedy ty dalej analizujesz, mogłeś już działać, mogłeś już coś wdrażać, mogłeś już puścić tą energię, ten power, tą w ogóle wibrację tego, że ty wysyłasz sygnał, impuls do świata, do wszechświata. Jestem gotowa, boję się, ale robię, jestem gotowy, boję się, ale działam. I dalej czytam. Ileż razy dawałam się wciągnąć w rozważania na temat hipotetycznych skutków jakiegoś działania, co w konsekwencji doprowadziło mnie do zniechęcenia lub nawet strachu przed jakimkolwiek wyborem. Sprawność i szybkość podejmowania decyzji stanowiła istotny element mojego życia zawodowego. Jeśli skupiałam się na konkretnej sytuacji i pomijałam szeroko zakrojone konsultacje towarzysko-rodzinne, głębokie analizowanie opinii znajomych oraz krążące złowieszczo porady, a do tego ufałam mojej intuicji, czyli polegałam na moim good feeling, silnym przeczuciu, że coś ma się wydarzyć lub nie, bez jakiegokolwiek rozważania przyczynowości. To termin zaczerpnięty z medycyny i neuropsychologii, który wspólnie uznają, że mózg i żołądek dosłownie zarządzają naszym systemem nerwowym. Wówczas moja sprawczość dosłownie nabierała rozpędu. Zwłaszcza gdy towarzyszyło jej 25 sekund na zrobienie espresso, bo tutaj kawa cały czas towarzyszy. I ja jestem pewna, przekonana, doświadczam tego w swoim biznesie, doświadczyłam tego w moich obawach, doświadczyłam tego w moich hamulcach, które spowodowały, że czas płynął, a ja dopiero po jakimś czasie nabrałam odwagi do działania, bo te analizy, słuchanie podpowiedzi, o tym też trochę wspominam w moim rozdziale, który jest poprzednim rozdziałem w książce. Więc Ja Tobie chcę powiedzieć, między innymi jutro w czwartek w Czeladzi prowadzę warsztaty dotyczące planowania na papierze. I jeśli Ty się wahasz i zastanawiasz, a może, a jednak, analizujesz, jechać, nie jechać, to jeśli pojawiła Ci się myśl pojechać, to po prostu jedź. Jedź i doświadczaj. We wrześniu startuję z mastermindami, kolejną grupą, bo już dwie grupy działają i lecimy na pełnej petardzie, drugi rok, piękna energia, dzieją się niesamowite skoki kwantowe i wchodzimy na wyższy level. A od września rozpoczyna działanie kolejna grupa, grupa startowa i są jeszcze miejsca na dzień otwarty. I mam do czynienia z osobami, które po prostu podejmowały decyzje, obserwowałam to. Dobra, jestem, wchodzę w to, nie odwlekam już, już za dużo mi pod górę, albo jestem ciekawa, jestem ciekawy, chcę się dowiedzieć, tak? Chcę po prostu tego doświadczyć. A spotykałam się też z osobami, to ja jeszcze sobie przemyślę, to ja się jeszcze zastanowię. Słuchajcie, <laughs> MasterMind, grupa startowa w 2025 roku to jest ostatnia grupa, którą uruchamiam. Kolejna okazja będzie w 2026, a Ty się chcesz jeszcze zastanawiać nad tym, czy się dołączyć, czy nie. Czy zainwestować 200 parę złotych, żeby przyjechać na kilka godzin, poznać innych przedsiębiorców, nawiązać kontakty, relacje, być może już coś uruchomić w swoim biznesie, bo bardzo często po takich spotkaniach powstają konkretne kontakty, polecenia i znajomości, a Ty się zastanawiasz, czy jeden raz przyjść i doświadczyć, to ja jeszcze przemyślę. Wiesz, co Ci powiem? <laughs> Jeżeli Ty myślisz nad tym, czy zainwestować 200 parę złotych w spotkanie na takim poziomie, z takim kontaktem i z takimi materiałami, to po prostu tracisz, tracisz. I ja jestem tego pewna. Oczywiście rób co chcesz. Rób co chcesz. A mastermindy, które ja prowadzę, są dla przedsiębiorców, którzy mimo obaw, mimo strachu, mimo obiekcji są gotowi, żeby działać już na pełnej petardzie, żeby programować swój umysł na sukces, żeby iść w kierunku działania na zasadzie win-win i podejmowania właśnie decyzji takich, które nie hamują Ciebie, nie powstrzymują, nie analizują tysiąca powodów iść, nie iść, robić, nie robić. Ile razy już w życiu tak robiłaś, robiłeś? Ile razy się zastanawiałeś? Ile lat się zastanawiasz nad zmianą swojego życia, stylu życia, pracy, biznesu, spełniania marzeń? Jak długo już tyle pytań sobie zadajesz? Gdzie Cię to doprowadziło? Do czego Cię to doprowadziło? W jakim miejscu jesteś? Dobra, lecimy dalej. Większość moich rówieśników, a więc udzielających się towarzysko doradców, to głównie etatowcy. I tu jest mental etatowca. Sorry, z całym szacunkiem, z ukłonem w swoją stronę, sama też byłam etatowcem i widzę różnicę między mentalem etatowca, a między mentalem przedsiębiorcy.
Ludzie rzadko podejmujący ryzykowne decyzje. Praca w jednym miejscu, najlepiej do emerytury, była ich rzeczywistością i miała tak samo być moją. Narzekanie zaczynało być uwierającą codziennością. Mało kto przyznawał się do własnej inicjatywy. Widok braku ryzykownych decyzji był oczywisty. Więc pytanie, czy chcesz myśleć i działać jak przedsiębiorca, czy chcesz myśleć i działać jak etatowiec? Jest różnica, nie obrażając nikogo, natomiast jeżeli chcesz być przedsiębiorczy, czyli wziąć swoje życie, działania, przyszłość, teraźniejszość, marzenia w swoje ręce, to potrzebujesz myśleć w sposób przedsiębiorczy, nie w sposób etatowca, nie w mentalu etatowca. Nawet jeśli jesteś etatowcem, możesz nauczyć się myślenia przedsiębiorczego. I to właśnie jest ta różnica. Zamiast narzekania, szukanie rozwiązań. Zamiast ciągnięcia w dół, jak jest ta historia o krabach, tak? Że kiedy ty jesteś w takim wiadrze, w którym są kraby i nagle ty, tam na dnie jest pełno krabów i nagle ty postanawiasz, że jednak chcesz się wydostać, że jednak wychodzisz z tej czarnej D, o tu ci zrobię wizualizację, to przyjdą kraby pozostałe, które są na dole i zaczną ciebie wciągać. I zaczną ciebie wciągać na dół. Jeśli chcesz się wydostać z czarnej D, jeśli chcesz działać przedsiębiorczo, podejmuj szybko decyzję. Jeśli czujesz, chcę, tak, coś mi się podoba, idź w to. I ja podam Ci też przykład. Nieraz, jak jeżdżę na jakieś wydarzenia, szkolenia, podejmuję decyzję jakiejś współpracy i poczuję, okej, chcę. Mi też się pojawiają dylematy, mi też się pojawiają obiekcje, we mnie też się pojawia strach. Nauczyłam się jednak, wytrenowałam to sobie. Jeśli to czuję, okej, robię to. I często tak bywa, że ja mówię, że na przykład jadę na szkolenie i ktoś pyta, ale gdzie będziesz spać? A jak tam dojedziesz? Nie wiem jeszcze. Moja pierwsza decyzja jest, że jestem, kupuję bilet, a potem będę zajmować się dodatkowymi, kolejnymi elementami. Pierwsze to jest decyzja, jak jest decyzja, to kupuję, płacę, podejmuję tą decyzję. Dzięki temu, że już kupuję jakiś bilet, to już jestem zdecydowana, to ja już po prostu mam to kupione. Decyzja poszła, energia poszła, energia działania. I automatycznie potem doprecyzowuję kolejne elementy. A ta analiza, a jak dojechać, a gdzie spać, a jakie będą jeszcze dodatkowe koszty, a czy to na pewno się opłaca, a czy to mi coś przyniesie? I na czym się kurka skupiasz? Na czym się skupiasz? Na problemach, na hamulcach. To nie jest myślenie przedsiębiorcy. Przedsiębiorca podejmuje decyzję, bo wie, że coś będzie dla niego dobre, że coś jest szansą, możliwością, zrobię coś inaczej, wyjdę ze swojego schematu. I zaczyna potem szukać kolejnych rozwiązań. Jak tutaj wspominam często i coś Agnieszce, pozdrawiam Cieśla, podoba bardzo. Kiedy idziesz, pojawia się droga i tak to działa. Okej.
Ostatni cytat, ale się najarałam, najarałam. Poczucie odpowiedzialności za moje decyzje ogarnęło mnie całkowicie. I to jest to. Podejście przedsiębiorcy i przedsiębiorcze to jest właśnie branie odpowiedzialności za swoje decyzje. Ciągłe pytanie innych, szukanie odpowiedzi w innych, potwierdzenia, zgody. A dlaczego ma się nie udać? A dlaczego ma nie wyjść? A dlaczego, kurczę, ma się udać? A co możesz zrobić, żeby to wyszło? A kto może mi w tym pomóc? A gdzie znajdę rozwiązanie? To jest myślenie przedsiębiorcze. Więc podejmij decyzję szybko, konkretnie i jedziesz do czeladzi, albo zapisujesz się na mój mastermind, albo kupujesz książkę, którą znajdziesz na priorytetynatapety.pl, zakładka sklep. Zastanawiasz się nad tym, czy 100 zł zainwestować, żeby przez cały rok inspirować się, a tak naprawdę przez całe życie, bo potem masz to na półce i możesz do tego wracać. I ty się nad tym zastanawiasz. Ty się zastanawiasz, czy to mieć. Ty się zastanawiasz, czy zrobić taki krok. A są osoby, które się nie zastanawiają, tylko od razu po prostu idą, klikają, może tam gdzieś się pojawia obawa, ale robią, klikają, decydują się, piszą do mnie, Kasia, zgłaszam się. I być może masz różne takie decyzje, bo ja teraz mówię o moich produktach. Natomiast to nie dotyczy oczywiście tylko moich produktów. Może masz pełno innych decyzji w swoim życiu, biznesie, życiu codziennym, gdzie siedzisz i analizujesz, siedzisz i analizujesz. Mija jeden dzień, mija tydzień, mija miesiąc, mija rok, mijają lata, a ty się zastanawiasz. A co mogło się stać w ciągu tych lat, gdybyś przestała się zastanawiać, podjęła decyzję? A co oznacza podjęcie decyzji? Nie rozkminiasz już tego po raz 50, 60. Decyzja podjęta jest podjętą decyzją. Za podjętą decyzją idzie działanie. Gdzie byś była, gdzie byś był, gdybyś nie zwlekała, nie zwlekał tak z decyzjami? Gdzie byś była, gdzie byś był? Dlatego nawet jak prowadzę mentoringi, to też nie prowadzę ich z wszystkimi. I o tym też często mówię. Dlaczego? Bo prowadzę je z osobami, które czasem mają obawę i ja przypieram czasem niektóre osoby do muru. Podejmij decyzję teraz. Dlaczego? Bo nie będziemy się cackać i rozkminiać i roztkliwiać, a czy warto, a czy nie warto, a przemyślę. Tylko idziemy do działania, idziemy do zmiany mentalu, idziemy do zmiany w ogóle tych twoich neuronów. Idziemy po to, żebyś miała inne efekty, żebyś przede wszystkim na pierwszym miejscu zaczęła się czuć inaczej, programowała, programował się na bycie przedsiębiorcą. A bycie przedsiębiorcą to bycie właśnie odpowiedzialnym za swoje decyzje, to podejmowanie odważnych decyzji, ryzykowne podejmowanie decyzji. Jeżeli chcesz żyć w pewności, czy ja dobrze podejmę decyzję, to żyjesz mentalem po prostu strachu, obaw i nie chcę tego już używać słowa, nie będę tu programować dalej kolejnych osób, ale to ciebie hamuje. Hamuje ciebie to przed wzrostem, rozwojem i zmianą. <clears throat> Więc To, czym inspiruję, chociażby na mastermindach, to jest szybkie podejmowanie decyzji, a jak podejmujesz decyzję, to od razu włączaj za tym działanie. Od razu włączaj pierwszy krok, co zrobisz, kiedy zrobisz. Śmieją się czasem z przymrużeniem oka, o, Kasia zaraz będzie cisnąć, tak? Kiedy? Często są pytania, to kiedy to zrobisz? Dokładnie, kiedy, jaki dzień, jaka godzina? I tu pojawia się spotkanie z samą tobą, gdzie twój mental się odzywa, gdzie pokazuje się twoja stara wersja, taka zabezpieczająca się i słyszę, bo muszę jeszcze zrobić to, bo najpierw muszę to, bo najpierw muszę tamto. I widzę, jak po prostu jest spadek i dobra, odpływasz, ciało, sam sobie to robisz, sama sobie to robisz, masz wsparcie, masz motywację, a jeszcze czasem to odbierasz jako przeszkodę i że ktoś ciebie zmusza. Nie, kochana, kochany. Dostajesz moment, kiedy możesz wybrać inaczej niż dotychczas. Zrobisz jak chcesz, ale czasem nawet takie spotykanie się z tymi ścianami, odbijanie się, odbijanie się, bywa tak, że się odbijasz, bo nie jesteś nauczony, nauczona, żeby tak szybko podejmować decyzje, ale jeden, drugi, trzeci raz pojawia się taka sytuacja, trochę prowokacji i nagle w końcu mówisz, dobra, robię. I ja tak miałam. Ja tak miałam. Ja wiem, że przez wiele lat gdzieś rozkminiałam, zastanawiałam się, analizowałam różne tematy, więc ja tutaj nie będę cwaniakować, ja tutaj nie opowiadam historii o innych, bo ja to już w ogóle wyskoczyłam z brzucha mamy i już od zawsze wiedziałam, czego chcę i miałam priorytety na tapety i szybko podejmowałam decyzje. Nie, nie było tak, <laughs> więc znam tę historię i życzę Tobie, żebyś właśnie podejmowała decyzje szybko i ruszała do działania. Więc wielkie dzięki za dzisiaj. Beata Szymańska, brawo Ty, świetny rozdział, fantastyczna historia z kawą, po prostu pachnie mi jeszcze do teraz. A ja wszystkim dzisiaj dzięki wielkie będę kończyć i nawołuję Ciebie, nawołuję Ciebie, odzywaj się do mnie, dowiedz się, jakie masz możliwości, żeby wyrwać się ze starych schematów, jeśli tego chcesz. Bo jeśli chcesz sobie siedzieć i dalej analizować, to u mnie nie znajdziesz przestrzeni na to, żeby siedzieć i tylko szukać powodów, dlaczego czegoś nie robić. Natomiast jeśli czujesz, że chcesz właśnie takiego kopa motywacji, czasem prowokacji, to przychodź, odzywaj się, pytaj się, w jaki sposób możemy podjąć współpracę, w jaki sposób mogę Ci podpowiedzieć, pomóc. A pierwszym podstawowym narzędziem, które już możesz mieć, to w moim odczuciu jest książka Skok Kwantowy, którą już możesz kupić i z zacisza domowego wdrażać, czytać, inspirować się i robić, wybrać sobie po jednej rzeczy z każdego rozdziału. Jedna rzecz, którą zaczniesz wdrażać, nie więcej.
<clears throat> Najarałam się dzisiaj. Najarałam się dzisiaj, jak będziecie odtwarzać to nagranie, dawajcie znaka, komentujcie, bo bardzo czuję tą energię i czuję to flow. I jestem też najarana przed jutrzejszym właśnie warsztatem z planowania, gdzie też będę dawać kopa do działania, po prostu kopa do działania. Bo moją misją jest wspierać kolejne osoby, przedsiębiorców, te osoby, które chcą brać odpowiedzialność za siebie, do tego, żeby <clears throat> jak będziesz już u schyłku swojego życia, jak już nic nie będziesz mogła, mógł więcej zrobić, to żebyś powiedziała, powiedział, kurczę, wykorzystałam to życie na maksa, skorzystałem z niego, realizowałam się, realizowałem, czasem się bałam, bałem, a wiele zrobiłem, wiele zrobiłam, wiele dokonałam, wiele doświadczyłam, wiele czułam. O to właśnie chodzi. Żyć pełną piersią. Albo żyć w strachu, obawie, w bezpieczeństwie, nie wychylać nóżki, tylko po prostu sobie tak przejść przez życie, które daje tysiące możliwości na doświadczanie go. Buziaki, kochani, ciao, arrivederci.